Cześć, witam Was serdecznie już w drugim odcinku z cyklu Budowa stojaka na wino. Giętarka gotowa umożliwia nam wyginanie elementów przede wszystkim w sposób powtarzalny. Urządzenie nieskończone i bardzo proste w budowie, a ułatwia i przyspiesza nam pracę. Ta powtarzalność, o której wspomniałem, jest bardzo ważna w momencie, kiedy wykonać mamy dużą ilość sztuk, szczególnie kiedy te elementy mają ze sobą pasować, mają być ze sobą spasowane, zespawane i mają być ułożone koło siebie. To jest bardzo ważne. Także dzięki temu, że będzie powtarzalność, będziemy mogli na dalszych etapach pracy przyspieszyć yy, czas wykonania tego projektu. Oczywiście giętarka posłużyła do wygięcia tego promienia, ale już to gięcie dziewięćdziesiąt stopni do ostrego było wykonane na giętarce do blachy i pomimo tego, że giętarka do blachy jest to maszyna przeznaczona do grubości maks jeden dwa, no może na krótszych odcinkach maks półtora milimetra, to udało się bez szkód na, dla maszyny zagiąć pręt w, o średnicy sześciu milimetrów podwójnie, ponieważ gięcie do, dokonane było na dwóch prętach jednocześnie. Dlaczego jest taka możliwość? Dzięki temu, że obniżyłem listwę dociskową belki gnącej, regulując ją do grubości sześciu milimetrów, udaje nam się zagiąć pręt bez zniszczenia maszyny. Ok, ja już nie przedłużam. Wszystkie etapy będziecie obserwować na tym filmie, ponieważ jest to już chyba ostatni film z tego cyklu. Przygotu- przygotuję materiał i przystępujemy do pracy. Pierw na tej giętarce, potem na giętarce do blachy, a na samym końcu wyspawamy ramkę, połączymy to w całość i zakończymy ten projekt na tym etapie, ponieważ kwestia malowania pozostaje już w gestii zleceniodawcy. Ja mam wykonać ten stojak w stanie surowym i na tym kończymy ten projekt. Dobra, nie przedłużam, zapraszam Was na film i życzę miłego oglądania.
Ok, kształtowniki docięte i wstępnie już ułożone, dolne narożniki zacięte pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Góra jeszcze nie zacięta, ponieważ jest to moment, w którym chcę Wam pokazać, w jaki prosty sposób poszukać kąta, którego chcemy, który chcemy zaciąć i nie znamy tej wartości, tak? A więc tak, strona lewa ogólnie, może od początku, to jest obrys stojaka na wino. Tutaj będą słupki wstawione, na tych słupkach będą spawane koszyki na butelki i tak dalej, ale wróćmy do tej konstrukcji. Lewa strona, prawa strona są to piony, które już docięte są na wymiar. Tutaj mam już wymiar taki, zgodny z rysunkiem, czyli całkowita wysokość po lewej stronie i tak samo z drugiej strony. No tam jest profil dłuższy oczywiście. I teraz tak, docinam profil skośny z naddatkiem. Ustawiam go w, to, w ten sposób, aby ta krawędź, no bo jeżeli mam go dociętego na wymiar, to ta krawędź jest bazą dla mnie w tym momencie i równam ten kształtownik yy, z tą krawędzią i możemy przyjąć, że, że to jest baza, czyli ten punkt gdzieś nam tutaj wypada. Drugi punkt tworzą te dwie linie. Tutaj mamy punkt, przenosimy i znaczymy. To jest kąt, który dokładnie musimy zaciąć. Możemy zrobić to w ten sposób, że mierzymy ten kąt, dzielimy go na pół i również zacinamy. Nic bardziej trudnego. Bardzo dużo jest pytań odnośnie takich rzeczy, pytacie i jak poszukać tych, tych kątów i tak dalej. Tutaj nie trzeba matematyki, tutaj nie trzeba programów, nie trzeba nic rysować. Wystarczy położyć kilka profili na stole i za pomocą praktycznie metrówki jesteśmy w stanie bardzo dużo tych wymiarów odnaleźć.
Ok, stojak gotowy i pomimo tego, że jest niepomalowany, to w takiej formie ma opuścić stalowy warsztat. Takie były ustalenia ze zleceniodawcą, malowanie we własnym zakresie. Mam nadzieję, że ten efekt końcowy będę miał udokumentowany na zdjęciach, a jeżeli będę miał, to pochwalę się z Wami zdjęciami na stalowej grupie, na którą również serdecznie zapraszam. Jeżeli chodzi o konstrukcję, ramka z kształtownika dwadzieścia na dwadzieścia, tutaj leżaczki na wino z pręta F I sześć milimetrów, płaskownik, jest to płaskownik dwadzieścia na cztery, o ile dobrze kojarzę. Ucięte takie plasterki, żeby stworzyć dystans od ramy, od kształtowników i no, ogólnie prosta konstrukcja, ale myślę, że w momencie, kiedy będzie zamontowana i wypełniona butelkami, będzie wyglądać fajnie. A ja już z Wami się żegnam. Tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Zapraszam serdecznie na grupę facebookową, Instagrama, Giełdę Stalowych. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Do zobaczenia. Cześć!